Słyszeliście nieraz, jak w czasie medytacji mówię wam, zrelaksujcie się, jak się czujecie.
That relax. How do you feel? The mindfulness and the kindness which you learn, because after a while you find that works.
Chodzi o uważność i dobroć. Uczycie się ich, bo one naprawdę działają.
It relaxes the body.
Rozluźniają ciało i umysł.
It relaxes the mind. You never start off perfect.
Nigdy nie ma idealnych warunków.
Oh, there's sometimes I work very hard and I'm tired.
Czasem jestem zmęczony, bo pracowałem ciężko, starzeję się.
I'm getting older. Actually, that's wrong.
Właściwie to nieprawda, już się zestarzałem dawno temu.
I got old quite a few years ago. <laughs> But there's a few things, aches and pains, and oh, how am I gonna deal with that?
Zdarzają mi się jakieś bóle czy dyskomfort.
Got some hay fever as well.
Jak sobie z nimi poradzić? Albo z katarem siennym?
How do you deal with that? It's karma.
To właśnie kamma.
This is real. I can experience it.
To realne doznanie. Możesz go doświadczyć.
But how do you experience it?
Ale jak go doświadczasz?
One of the things which I learned a long time ago is you can't get rid of the difficulties in life.
Już dawno temu nauczyłem się, że w życiu nie da rady pozbyć się trudności. Mam katar sienny, jakieś dolegliwości. Nie można się z tego wyleczyć.
You know, I've got some hay fever or aches and pains. You can't get rid of them and try and take some um, medication or drugs or you know, wave a magic wand to get rid of it.
Można brać jakieś lekarstwa albo próbować pozbyć się tego za pomocą czarodziejskiej różdżki.
You're stuck with it.
A i tak jest się na to skazanym.
It's there. But what I learned, instead of giving it ill will and trying to get rid of it or trying to change it and, and get it to disappear, to give it kindness.
Zamiast się poddawać chorobie, próbując się jej pozbyć albo ją zmienić, staram się otoczyć ją współczuciem i miłującą dobrocią.
It's wonderful compassion.
Pozwolić jej być, powiedzieć temu, czego doświadczam.
To allow it to be.
Nie wiem, jaki jest cel tego, że się pojawiasz, ale jesteś tutaj ze mną i masz mnie czegoś nauczyć.
To say to whatever you're experiencing, I don't know why you're here, but you're here and you're gonna teach me something. And I recall all the teachers which I had to be under at school, and my teachers.
Przypominając sobie wszystkich szkolnych nauczycieli, z których wielu nie lubiłem, zauważam, że czasami najwięcej uczyłem się od tych, którzy najbardziej mnie zranili.
I never liked many of them, but many of the ones which were the most hurtful sometimes I learned the much the most from.
Tak samo w życiu. Obserwuję, że wiele trudnych i nieprzyjemnych doświadczeń po jakimś czasie zasługuje na uznanie, bo wiele się z nich nauczyłem.
And I noticed that in life as well. So many of the difficult experiences of life, they weren't pleasant at the time, but later on I say, thank you for being there. I learned so much from you. So I realized that all these achy, painy, difficult, it shouldn't happen this way, why did they do this to me sort of events in life, which you can all relate to.
Zdałem sobie sprawę, że te wszystkie bolesne i trudne rzeczy, które się wydarzyły w moim życiu, te niewytłumaczalne cierpienia, których pewnie też doświadczaliście, nauczyły mnie tak wiele, przyczyniły się do mojego rozwoju.
A lot of the times I learned so much from them, I grow so much from them. And a simile which